W Polsce funkcjonuje już ponad milion terminali płatniczych, z czego ponad trzysta tysięcy dzięki programowi Polska Bezgotówkowa. Każdy z nich obejmuje płatności zbliżeniowe. Limit transakcji bez konieczności podania kodu PIN wynosi sto złotych. Coraz częściej w formie bezgotówkowej zapłacisz również w urzędzie, na targowiskach, u krawca czy w warsztacie samochodowym, niezależnie od kwoty transakcji. Płatności bezgotówkowe są bezpieczne, między innymi dlatego blisko osiemdziesiąt procent Polaków wybiera płatność kartą lub urządzeniem mobilnym. Są też szybsze niż płatności gotówką, średnio o dwadzieścia dwie sekundy. Pozwalają w łatwy sposób kontrolować budżet, a w przypadku problemów łatwiej zareklamować transakcje. Szybko, wygodnie, bezpiecznie. Warto. Bezgotówkowo.